Siemaneczko, mamy świry, jesteśmy teraz na wieży widokowej Kaszczorek. Uspokójmy się w pięknym świecie relaksu i spokoju. Zobaczmy. trzysta sześćdziesiąt stopni. Pięknie się tam słońce już może jeszcze na końcu tego treningu będzie słońce. Wszystko jeszcze może się zdarzyć. Wieje i okropny, okropnie się zrobiło. Tutaj kończy się Dolina Drwęcy, aż od Ostródy przepiękna, urokliwa wieś Złotoria Golden City, a tutaj Red G M powered by Wiesław Jaguś. Tak zwany Checkpoint One. Tutaj wleciała, ptaszek wleciał do tego pojemniczka i sobie mieszka w spokoju i w ciepełku, bez wiatru. No i na koniec tego vloga jeszcze zoom na most Eli Zawadzkiej. Jedziemy. Oj, tym, tym mostem to chyba już rok nie jechałem, bo już zero treningów na Rudacko tam. Po prostu nie ma nic fajnego, już się znudziło nam te tarasy widokowe. Tutaj coś jest, jakieś dwa, dwa gąsiory. Tutaj coś widać, trochę widać. No, jeszcze na zoom na dwieście koła miasteczko. Rubinkowskie bloki. No, tu jeszcze komin widać, niedaleko studia jest nasz komin. Dokładnie ten. I widać go w raju nawet. Dobra, pozdrawiam. I może jeszcze te słoneczko, słoneczko na nas wróci. Do usłyszenia. Przepięknie. T V N dwadzieścia cztery. Napisy końcowe teraz wchodzą. Start.